Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Zagramy Fallout trzy i tym razem udajemy się do stacji metra Arlington Falls Church, która, mamy nadzieję, zaprowadzi nas albo, albo do Hubrik Comics. Raczej chyba nie możemy się dostać w ten sposób, taki sposób tradycyjny, czyli po prostu tam idąc. No, come on, gro! Nie troluj mnie. One, z którego wyszliśmy tutaj. Kurwa. W koszu na śmieci pułapka ze strzelby. Ale aż się przestraszyłem tego notabene, moi drodzy. Hmm. Czyżbym tu był kiedyś? Bo tutaj jakieś super mutanty. A nie, amunicji nie zabrałem. Czyli one bym tu był, to bym im zabrał amunicję. Aha, czyli to by było na tyle. Dwa martwe supermutanty. Spoko. Tym razem bawię się w snajpera. Eksplodowało chyba auto obok mnie. Dobra, supermutanty pokonane i to pokonane w znacznej ilości. Ale moja broń jest fatalna, znaczy moja zbroja jest chyba w fatalnym stanie, skoro tyle walk z potężnymi robotami, z mutantami, z innym badziewiem tutaj odbyłem, więc... Zginął, zanim zdążył oddać strzał do mnie. To się nazywa skill, moi drodzy, i gdzie udać.
Nieco amunicji w schronie schowanej, bardzo fajnie. Mason District. Okej, czyli w dobrym kierunku to będzie wiodło ta trasa. Zmienię sobie broń, może, moi drodzy, na strzelbę. I idziemy. Zginęli, zanim zdążyli cokolwiek zrobić. Tak bardzo sprawny jestem. Po co ja wziąłem jego pancerz? Może mi to ktoś wyjaśnić? Nie wiem, ale w każdym razie zginęli bardzo szybko. I to nawet szybciej niż ja się spodziewałem, że zginą. No bo tutaj wchodzę i od razu czterech czy pięciu bandytów na mnie wyskakuje i chce mnie zabić. Gule, no to będą są chyba na górze. Okej, rozbójnik. Chodź na klatę, no chodź na solo. Ach. Rozbójnicy. Zbóje. A ty jak tutaj przeżyłeś w ogóle? Nieważne, dobra. Jakoś przeżył w towarzystwie tych guli, które by go, jakby go znalazły, to by go rozniosły. Przeżył, nawet sobie łóżeczko zmontował. Tutaj fi-, firafara. Nic, że towarzystwo najsilniejszych guli w grze. Co tam, co by się tym przejmował? Szczegóły.
Szczegóły. Stimpak, Radix. Notabene gra ma chyba niewidoczny system level scalingu, no bo skoro trafiam na takich przeciwników, to dowodzi to też, że tutaj jest coś takiego jak level scaling zaimplementowane, czyli po prostu gdybym tutaj trafił wcześniej, to trafiałbym na słabsze odmiany guli. Mason District. Mhm, i od razu dużo przeciwników. I ładny wizerunek Atlasa. Mhm, czyli tak wygląda to Mason District. Spoko, zaraz się tobą zajmę, cierpliwości, przyjacielu. Mówiłem cierpliwości. Muszę sobie zrecyklingować wyposażenie, przygotować się. A nie tak, że kurde zaatakujesz mnie i myślisz, że jesteś fajny. Do mnie strzelają. To nie jest fajne, ani przyjemne, ani miłe w jakikolwiek sposób. Zwłaszcza, że jest was aż tylu. Dobra, wyleczmy się nieco. I jakiś handlarz by mi się przydał, ewentualnie jakiś towarzysz, ktokolwiek, to mógłby mi graty przenosić. Dobra, rozwaliliśmy chyba legion tych bestii.
A, Hubrix Comics to tam jest. A ja szukałem, rozglądałem się, nie mogłem znaleźć. A to je tutaj. Dobra, muszę kończyć odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.